Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus wszedł do Kafarnaum, zwrócił się do niego setnik i prosił go, mówiąc: Panie, sługa mój leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Rzekł mu Jezus: Przyjdę i uzdrowię go. Lecz setnik odpowiedział: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu: idź, a idzie, drugiemu: chodź tu, a przychodzi, a słudze: zrób to, a robi. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i rzekł do tych, którzy szli za nim: Zaprawdę powiadam wam, u nikogo w Izraelu nie znalazłem tak wielkiej wiary. Lecz powiadam wam, wielu przyjdzie z wschodu i z zachodu i zasiada do stołu z Abrahamem, Izaakiem i Jakubem w Królestwie Niebieskim. A synowie, synowie Królestwa zostaną wyrzuceni na zewnątrz, w ciemność, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Do setnika zaś Jezus rzekł: Idź, niech ci się stanie, jak uwierzyłeś. I o tej godzinie jego sługa odzyskał zdrowie. Oto słowo Boże.
Chwała Tobie, Chryste.
Czym się wyróżnia wiara setnika z Kafarnaum, że Jezus tak się zachwyca? Dlaczego do tej pory powtarzamy jego wyznanie przed komunią podczas każdej mszy świętej? Żydzi widzą cudowne uzdrowienia i egzorcyzmy i dochodzą do wniosku, Bóg działa przez Jezusa. Dlatego przychodzą tłumnie, przynoszą chorych i tak podobnie. To całkiem nieźle. A jednak traktować Jezusa jako narzędzie mocy boskiej to zdecydowanie za mało. W końcu, żeby otrzymać cudowne uzdrowienie, nie trzeba pójść za Jezusem. Takie źródło w Lourdes może dać ten sam efekt.
Setnik natomiast zrozumiał, że moc boska nie tyle działa przez Jezusa, co wychodzi z Jezusa. Że Jezus nie jest narzędziem, tylko źródłem tej mocy. No i dlatego Pan Jezus nią w pełni dysponuje. Nie musi, nie musi pójść do osoby chorej i dotknąć ją lub, lub machać nad nią rękami, wzywając Boga Ojca. Wystarczy, jak zdecyduje, żeby ten chory został uzdrowiony i już. Jak Jezus powie, tak się stanie. Wyznanie setnika jest dowodem, że posiadał on wiarę teologalną. Wszyscy świadkowie tych wydarzeń stwierdzili, że Jezus dokonuje dzieła nadprzyrodzone. To po prostu konstatowanie czegoś ewidentnego, nawet jego przeciwnicy tego nie kwestionują. Lecz dojść z tego stwierdzenia do rozpoznania, kim Jezus rzeczywiście jest, to już zupełnie inna sprawa. I wymaga to oświęcenia naszej inteligencji przez Ducha Świętego. Inaczej mówiąc, łaski wiary. Jest jeszcze jeden aspekt tej historii, który jest dla nas bardzo ważny. Setnik pyta się na pierwszym miejscu, kim jest Jezus, a nie co może On dla niego zrobić. W naszym życiu jednak ciągle pojawia się pokusa traktować Pana Jezusa jako narzędzie do załatwiania naszych potrzeb. Mniej ważnych, takich jak zdanie egzaminu lub wygrany mecz przez tam ulubiony klub. Czasami bardzo istotnych, jak uzdrowienie kogoś bliskiego, dobry wybór powołania, pojednanie w rodzinie i tak dalej. Czasami może to pójść jeszcze dalej. Niedawno uczestniczyłem w jakimś tam spotkaniu, taka, taka grupa młodzieży, no i pytano po kolei uczestników, dlaczego kochasz Jezusa? Było tam kilku dziewczyn, które odpowiedziały tak bardzo w sposób przekonany, no bo bez Pana Jezusa moje życie nie miałoby sensu. Fajna odpowiedź, a jednak trochę dwuznaczna. Bo można się pytać, czy go, czy go potrzebuję do zapewnienia moich potrzeb psychologicznych, szukania takiego jakiegoś tam wsparcia, fundamentu, sensu mojego życia, lub czy szukam i kocham Jezusa dla Niego samego. Niestety skłonność traktowania drugich, drugiego jako instrumentu nie truje tylko nasze stosunki ludzkie, ale także naszą miłość wobec Pana Boga.
Teraz, żeby się nie przestraszyć, wiadomo oczywiście, że nasze motywacje prawie zawsze są taką mieszanką, mieszanką motywów altruizmu i egoizmu, prawda? Wiemy, że tylko Bóg potrafi kochać zupełnie bezinteresownie. Mimo wszystko trzeba o tej pokusie pamiętać i walczyć z tą pokusą instrumentalizacji Pana Boga dla naszych celów i potrzeb. Jak tego zrobić? W zdrowych stosunkach ludzkich trzeba się przede wszystkim interesować drugim człowiekiem, jaki on naprawdę jest, co przeżywa i tak podobnie. I to wymaga spędzania czasu razem, rozmowy, nasłuchiwania drugiemu. No i podobnie w naszym stosunku do Pana Jezusa. Nie powinniśmy się zatrzymywać na tym, że jest dla nas bardzo ważny, że dobrze się z nim czujemy i tak dalej. Tylko troszczyć się, by coraz lepiej Go poznawać, nasłuchiwać Jego słowu w Piśmie Świętym, spędzać razem czas na modlitwie, uczyć się patrzeć na świat i na innych wzrokiem Chrystusa. Oto konkretny przykład, jak wiara staje się uczestniczeniem w życiu samego Boga. Niedawno zaproszono mnie na spotkanie pewnej grupy oazowej. No jak tam dyskutowaliśmy nad Ewangelią, była tam historia jakiegoś tam egzorcyzmu, to spytano mnie, czy szatan wiedział, kim jest Chrystus. Być może się wydaje, że to takie pytanie trochę hiperteoretyczne, takie trochę odlotowe, jak już o trzeciej nad ranem nie, nie wie się, o czym jeszcze dyskutować. Ale myślę, że pasuje nam dobrze do tematu, do tematu dzisiejszego nabożeństwa, bo pomaga lepiej zrozumieć, czym jest właśnie wiara teologalna, jej charakter teologalny. Klucz do odpowiedzi na to pytanie, co szatan tak naprawdę wiedział o Chrystusie. Szatan nie jest w stanie łaski. Dlatego może w pełni posługiwać się swoimi zdolnościami naturalnymi, swoją inteligencją naturalną, która bardzo przewyższa tę naszą, lecz nie ma udziału na poznaniu Boga przez samego siebie, co jest definicja wiary teologalnej. Szatan wie, że Jezus z Nazaretu jest Mesjaszem, bo wypełniają się na nim wszystkie przepowiednie Starego Testamentu. Nie trzeba mu kłopotliwie tłumaczyć wszystkiego, tak jak uczniom z Emaus. Wszystko sam od razu zrozumiał. Tak samo widzi, że przez Jezusa działa moc Boża w sposób wyjątkowy, do tej pory niespotykany.
Szatan natomiast nie wiedział, kim jest rzeczywiście Jezus, że nie jest jakimś super prorokiem, tylko wcielonym Bogiem, drugą osobą Trójcy Najświętszej, która stała się człowiekiem. W swojej pysze szatan po prostu nie wyobraża sobie takiego upokorzenia. Bo szatan nie jest głupi. Gdyby wiedział, kim jest Jezus, to nie fatygowałby się jego kuszeniem na pustyni. Powiedziałby, że Jezusowa wola ludzka jest na tyle zjednoczona z boską, że nie może po prostu ulec jego kuszeniu. Nie wie, kim Jezus jest i stara się w różne sposoby go sprowokować, żeby ujawnił swoją, swoją tożsamość. Na przykład te, wiemy, te różne okrzyki demonów podczas egzorcyzmów i tak dalej. No i przede wszystkim, gdyby znał prawdę o Chrystusie, nigdy, nigdy nie pozwoliłby na Jego śmierć na krzyżu. Jak pisze święty Paweł do Koryntian, jak słyszeliśmy w, w czytaniu, głosimy tajemnicę mądrości Bożej, mądrość ukrytą, tę, której nie pojął żaden z władców tego świata. To tytuł Lucyfera. Gdyby ją bowiem pojęli, nie ukrzyżowałyby Pana chwały. Bo właśnie ta śmierć, która miała być jego triumfem, likwidacją pierwszego z wysłańców Bożych, stała się dla niego definitywną porażką i naszym zbawieniem. A więc znów widzimy, że na, naj, nawet najmocniejszy duch nie potrafi poznać Boga bez łaski nadprzyrodzonej. I z drugiej strony, dzięki darowi łaski nawet człowiek jak Piotr, setnik, lub nawet ja, lub ktokolwiek z was, wie więcej o Panu Bogu niż władca tego świata. Niesamowite, prawda? Wracając jeszcze do nas, ludzi, są pewne prawdy o Bogu, które możemy poznać przez nasz rozum naturalny. Obserwujemy świat wokół nas i dochodzimy do wniosku, że to wszystko musi mieć jakąś przyczynę poza tym światem. To jest Bóg filozofów Arystotelesa, Spinozy, Voltaire'a. Natomiast poznanie Boga, jakim rzeczywiście jest, Boga, który jest Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Boga, który jest opatrznością, bo opiekuje się tym światem i pragnie naszego zbawienia. Boga, który dla nas stał się człowiekiem w Jezusie Chrystusie. Takie poznanie nie jest możliwe bez objawienia. Bóg się nam pokazuje i przez dar łaski umożliwia nam uwierzyć w Niego. Dlatego wiara w Boga Abrahama, Izaaka i Jakuba jest zawsze wiarą teologalną, darem nadprzyrodzonym, uczestniczeniem w życiu samego Boga.
Wiara jest odpowiedzią człowieka na Boga, który się objawia. I jak nam przypomina katechizm, wiara jest możliwa tylko dzięki łasce Bożej i wewnętrznej pomocy Ducha Świętego. Niemniej jednak jest prawdą, że wiara jest aktem autentycznie ludzkim. W wierze rozum i wola człowieka współdziałają z łaską Bożą. Wiara jest bramą życia teologalnego. Poprzez wiarę Bóg wstępuje do naszego życia, daje nam poznać samego siebie, uczestniczyć w Jego życiu. Wiara jest warunkiem pozostałych cnót teologalnych, znaczy nadziei i miłości. Trzeba najpierw uwierzyć, żeby mieć nadzieję. Nadzieja bowiem nie jest takim optymizmem życiowym, przekonaniem, że wszystko dobrze się skończy. Nadzieja chrześcijańska jest aspiracją na dobra nadprzyrodzone, które Bóg nam obiecał. Znaczy, że będziemy uczestniczyły w życiu Trójcy Najświętszej, patrząc na Jego twarz i kochając Go. Gdyby Bóg nam tego nie obiecał, taka aspiracja byłaby po prostu szaloną pretensją. Tylko gdy uwierzymy w obietnicę Boga i w to, że daje nam On środki nadprzyrodzone do ich osiągnięcia, nadzieja staje się możliwa. Tak samo trzeba najpierw uwierzyć, żebyśmy mogli kochać Boga. Nie możemy kochać kogoś, kogo nie znamy. Inaczej nie, kocha, nie kochalibyśmy Boga prawdziwego, tylko wytwór naszej wyobraźni. Tak na marginesie w Piśmie Świętym nazywa to się idolatrią. No i wiara jest jednocześnie początkiem życia wiecznego, bo jest takim, przedsmak, takim przedsmakiem wizji uszczęśliwiającej. Jak mówi święty Bazyl, w chwili, gdy kontemplujemy dobra zapowiadane przez wiarę, jakby odbite w zwierciadle, to jakbyśmy już posiadali te cudowne rzeczywistości, którymi kiedyś będziemy się radowali, jak zapewnia nam, nas nasza wiara. Na tej ziemi poznajemy Boga, Boga przez łaskę wiary. W niebie będziemy patrzeć na niej przez łaskę wizji, lumen gloriae. Za każdym razem jednak poznajemy tego samego Boga, który nam się objawia. I uczestniczymy w Jego poznaniu samego siebie. Za każdym razem dzieje się to przez dar łaski, która w sposób nadprzyrodzony wzmacnia naszą inteligencję. No i to jest głęboki sens tego, co tyle razy powtarza święty Paweł. Jesteśmy zbawieni przez wiarę.